Witamy Was bardzo serdecznie.
Witamy, witamy! Jesteście tam? Ha! Są! Cieci Cieszko, są! A wiesz, cieci Cieszko, co?
No co, Fućku?
Ja się tak cieszę, że my jesteśmy tu wśród tych drzew wszystkich i że jest jesień. Pokażemy, o, tutaj widać takie piękne, piękne drzewa za nami, bo my jesteśmy w Wiśle Jaworniku, wiecie? Ja wiem, że my mieliśmy wam opowiadać o Islandii, bo będziemy wam opowiadać, ale dzisiaj tak sobie pomyślałem, że jest taka piękna jesień i ja pomyślałem sobie, ciociu Cieszko, wiesz co?
No co, Fućku?
Że trzeba by opowiedzieć jakąś bajkę dzieciom i dorosłym o jesieni. Co ty na to?
Bajkę o jesieni, mówisz, Fućku. Powiem ci szczerze, że jak byłam małą dziewczynką, to nie bardzo lubiłam jesień.
Nie? A dlaczego?
No, bo zawsze mi się kojarzyła z końcem lata, wiesz? A latem były wakacje i można się było bawić długo i było słońce. I zawsze jak babcia Marysia mówiła, o, już zakwitły astry, zbliża się jesień, to mi się robiło zawsze, zawsze bardzo smutno.
O.
No i tak sobie myślałam, mogłoby nie być jesieni.
Aha.
No i wiesz, kiedyś przeczytałam taką bajkę o tym, jak jesień się spóźniała. Chciałbyś posłuchać?
No, no oczywiście, że tak.
Posłuchajcie i wy. Kiedyś, dawno, dawno temu, było bardzo długie lato. Troszkę tak podobnie jak w tym roku. Słońce świeciło, grzało wszystkich. Trawa była zielona, niebo pełne obłoków. Wszyscy byli bardzo zadowoleni. Ale przyszedł już wrzesień, przyszedł październik. No, to lato wciąż nie odchodziło. Rolnicy chcieli już zbierać z pola ziemniaki i buraki. Sadownicy chcieli zebrać owoce z drzew. Ogrodnicy chcieli pozbierać warzywa. A tutaj dni wciąż były upalne. Wszystkie liście były zielone. Zwierzątka też były zdezorientowane. Myślały, no czas już może niektóre zmienić futerko, robić zapasy, a tu taki upał, że nie mamy w ogóle sił, żeby zbierać jakieś zapasy na zimę. Poza tym niektóre zwierzęta zaczynały być senne. A tutaj noce krótkie, dni długie i upalne. Nie wiadomo, co z tym zrobić. Wszyscy patrzyli na siebie w wielkim zamieszaniu i zdziwieni, dlaczego ta jesień nie przychodzi. Zaczęli być coraz bardziej nerwowi, kłócić się ze sobą. Coś było nie w porządku. I wtedy dwójka dzieci, Janek i Kasia, powiedzieli: pójdziemy i poszukamy, gdzie ta jesień nam zniknęła. No i poszli do lasu, jak to dzieci często lubią chodzić do lasu. I tam po długich dosyć poszukiwaniach znalazły dom, gdzie mieszkał ojciec Rok z czterema córkami. Wiosną, latem, jesienią i zimą. Bardzo zdziwił się, zobaczywszy dzieci, i powiedział: dlaczego wy tu przyszłyście? A dzieci powiedziały: no bo wszyscy czekamy na jesień. Jesień wciąż nie przychodzi. Wszyscy są zdezorientowani, nie wiedzą, co mają robić, bo liście ciągle zielone, dnie cały czas długie i gorące, słońce wysoko na niebie. Ojejku! Jesień, jesień! Zawołał tato Rok. Powiedział: wybaczcie mojej córce, ona zawsze jest taka roztrzepana. Zaraz pójdę na podwórko i zobaczę, co się stało. No i okazało się, że córka jesień tak dobrze bawiła się ze swoją siostrą zimą, że w ogóle zapomniała, że powinna spełniać swoje jesienne obowiązki. Tatuś przyprowadził ją do porządku i powiedział: jesień, przecież to twój czas, żeby zacząć panować nad przyrodą, nad naturą. Jasień powiedziała: oj, przepraszam, tato, tak się dobrze z zimą bawiłam, że zupełnie o tym zapomniałam. Kiedy dzieci wracały do domu, już widziały, że jesień zaczyna spełniać swoje obowiązki. Listki stawały się żółte, pomarańczowe, czerwone, powietrze chłodniejsze, słońce troszkę niżej na ziemi, na niebie. Widziały już, że zwierzęta zaczęły zbierać zapasy na zimę. Rolnicy ruszyli na pola, ogrodnicy do ogrodów, sadownicy do sadów. Wszystko było już tak, jak należy. I to już koniec tej opowieści.
Ha, to już koniec?
No to już koniec tej opowieści, Fućku. O, no i tak sobie pomyślałam, że rzeczywiście, wiesz, to jest pięknie jednak wszystko zaplanowane, że każda pora roku jest potrzebna. Wiosna, lato, jesień, zima. I jak zrobiłam się duża, to nawet jesień bardzo, ale to bardzo polubiłam.
Ha, no, w taki dzień jak dzisiaj, to ja też bardzo lubię jesień. A wy? Do zobaczenia!
Do zobaczenia!